Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
W Zespole Szkół Specjalnych w Dębicy odbyła się trzecia wojewódzka konferencja szkoleniowa pod hasłem Autyzm łatwo powiedzieć, trudniej żyć. Wydarzenie zostało zorganizowane z inicjatywy Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością i ich otoczenia z potrzeby serca. W konferencji udział wzięło blisko osiemdziesiąt osób.
Po tym, jak wzrasta liczba uczestników, myślę, że coraz więcej osób się pojawia z autyzmem, coraz więcej w przestrzeni publicznej istnieje i dlatego uważam, że to, co robię, <laughs> jest warte i jest właściwie konieczne w dzisiejszych czasach. Szerokie kampanie, które są w mediach, pokazują, że jest, że jest problem z autyzmem i, i z, z osobami, że nie, nie wszyscy wiemy, jak z tymi ludźmi rozmawiać, jak z nimi pracować.
Jest to możliwość właśnie dla e, nauczycieli i rodziców z naszego rejonu, z naszego województwa podkarpackiego tak naprawdę, bo to wojewódzka konferencja, e, żeby się tutaj spotkać, posłuchać, dowiedzieć czegoś nowego, bo trwają cały czas przeróżne badania, e, mamy jakieś nowe podejścia, nowe spojrzenia, można zweryfikować swoje dotychczasowe, nie wiem, poglądy, metody terapeutyczne, no i przede wszystkim wymienić się dobrymi praktykami. Także cieszymy się, że nasza placówka jest takim miejscem, które umożliwia takie spotkanie.
Konferencja miała na celu podniesienie świadomości społeczeństwa oraz edukację na temat autyzmu. Uroczystego otwarcia dokonała Anita Zacharek-Kusek, dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy. Uczestnicy konferencji mogli między innymi wysłuchać prelekcji ekspertów, w tym psychologów Przemysława Sowy i Katarzyny Orzeł oraz logopedów Agnieszki Rajs-Glazar i Magdaleny Tarnawskiej. W spotkaniu udział wziął także Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Mamy określone już sposoby na jakby weryfikację czy na diagnozowanie autyzmu, ale on ma też różne oblicza. To nie jest tak, że ktoś ma autyzm, to jest jedno, tak, tak jak zapalenie płuc. Po prostu są różne spektra, różne poziomy, różne powiązania. Są dzieci, które dzisiaj mają Asper- zespół Aspergera, który też jest określany jako część autyzmu, ale to są dzieci, które są w pewnych obszarach wybitnie uzdolnione. One mają być może czy często łatwiej, jeśli chodzi o funkcjonowanie w życiu.
Natomiast to jest ciągle ta sama jednostka, która po prostu powoduje wielką potrzebę opieki, wielką potrzebę zrozumienia, wielką potrzebę zaangażowania, myślę, systemu edukacji, ale też systemu opieki zdrowotnej, systemu w ogóle wspomagania rodziców, którzy mają dzieci, które na ten zespół cierpią, żeby im było łatwiej po prostu, żeby nie określać ich jako osoby niegrzeczne, niewychowane, które stwarzają problemy, tylko osoby, które po prostu mają określone kłopoty związane właśnie z autyzmem. No i trzeba im pomagać w tym, żeby to ich życie było łatwiejsze, żeby świadomość społecze- społeczeństwa przede wszystkim była dużo większa. I ta konferencja właśnie tutaj dzisiaj, myślę, temu służy.
Autyzm to nie jest choroba, to jest zaburzenie, to jest taki stan, który dzieciom będzie towarzyszył w okresie dorastania i w dorosłości. Stan, z którego na dzień dzisiejszy nie można się wyleczyć, nie ma, nie ma leku, który sprawiłby, że dzieci z dnia na dzień po prostu staną się zdrowe, ozdrowieją. Natomiast nie chcę, żeby to też zabrzmiało tak strasznie, że to jest taki stan, w którym dzieci będą tkwiły do końca życia i że to jest jakaś pułapka, ponieważ osoby w spektrum autyzmu, dzieci, które stają się potem osobami dorosłymi, mogą samodzielnie żyć, samodzielnie funkcjonować, mogą osiągać takie same cele jak wielu rówieśników neurotypowych, czyli mogą chodzić do szkoły, mogą zdać maturę, mogą pójść na studia, w dorosłości mogą samodzielnie żyć i funkcjonować. Kwestia jest tylko taka, żebyśmy my dorośli umieli w odpowiedni sposób pomóc tym dzieciom.
Na zakończenie konferencji każdy uczestnik otrzymał pamiątkowy certyfikat podkreślający, jak bardzo istotna jest edukacja i praca na rzecz osób borykających się z problemem autyzmu.
W dalszym ciągu trwają prace archeologiczne na terenie byłego obozu pracy w przymusowej w Pustkowie, który funkcjonował w tym miejscu w latach drugiej wojny światowej. Choć pogoda nie sprzyja, ziemia jest zamarznięta, wciąż znajdowane są nowe przedmioty. Koparka pracuje, ekipa wykopaliskowa też.
Staramy się, jak to się mówi, całą sprawę kontynuować. Tym bardziej, że zależy nam na tym, aby jeszcze przed świętami wydobyć, wydobyć tutaj z tego miejsca najważniejsze artefakty. Wszystkim kuchnię, na której, że tak powiem, renowację zdobyliśmy już, otrzymaliśmy środki tutaj. Także, także gmina Dębica nas tutaj dzielnie wspiera w naszych działaniach. Również i, i Przedsiębiorstwo Gospodarowania Odpadami, także, także i Gminny Zakład Komunalny. Także naprawdę dzięki tutaj współpracy jednostek gminnych te prace Po prostu nam się posuwają do przodu.
Zarówno na początku prac wykopaliskowych, jak i teraz znajdowane są ciekawe przedmioty. Są to fragmenty nieśmiertelnika, butelka po medykamencie, butelka po wodzie sodowej, fragmenty muru kolczastego, elementy metalowe kuchni i elementy ubioru.
Myślę, że z każdym dniem nasze znaleziska będą się poszerzać, to po pierwsze. No i przede wszystkim nasza wiedza, co się tutaj wydarzyło.
Guzik węgierski.
Oj, proszę bardzo, tutaj kolega już właśnie podał austro-węgierski guzik. No, czyli co nam to mówi? O, okres co najmniej tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście na tym terenie. Także badając to miejsce, mamy świadomość, że możemy znaleźć różne inne artefakty z zupełnie innych czasów. Wiemy dobrze, że tutaj bardzo często znajdowano monety, przedmioty codziennego użytku z czasów siedemnastego, osiemnastego czy dziewiętnastego wieku. Także też już nie mówiąc o, o, o różnych artefaktach z początku dwudziestego wieku, z pierwszej połowy dwudziestego wieku.
Kierownikiem prac archeologicznych na terenie obozu pracy przymusowej w Pustkowie jest Michał Czarnik.
Chcemy zrealizować zadanie jak najszybciej ze względu na to, żeby oddać ten teren przede wszystkim właścicielom, którzy, którzy udostępnili nam, dali możliwość pracy. Bo nie możemy, nie możemy tego przedłużać po prostu, bo, bo chcemy też być fair w stosunku właśnie do właścicieli i mam nadzieję na przyszłość też wydadzą pozwolenie na pracę, pracę na innym terenie, w obrębie z własnych działek, a może i inni właściciele też się zdecydują na, na wydanie takiej zgody, na co bardzo liczę osobiście. Patrząc na historię tego miejsca, jest tutaj bardzo dużo do odkrycia. Tak naprawdę to, za czym, co jest za nami, to, to jest tylko, przynajmniej tak mi się wydaje, to jest mały ułamek i warto by było to no, przywrócić pamięć przede wszystkim o tym miejscu, bo z jednej strony tutaj lokalne społeczeństwo pamięta, zna to miejsce, a tak pod kątem szerzej, może tak, to są pewne, no nie wszyscy znają może tak Pustków, nie, nie wszyscy słyszeli o obozie, o Górze Śmierci już prędzej, bo jednak to jest dość taka nazwa wpadająca do głowy.
W pracach biorą udział także osoby, które wspierają swoją wiedzą stałą ekipę archeologiczną. Każde znalezisko zostanie oczyszczone, opisane i będzie w przyszłości prezentowane na wystawach czasowych w ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci. Przypomnijmy, że Europejskie Centrum Pamięci i Pojednania napisało wniosek do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków z prośbą o przeprowadzenie badań archeologicznych. I taką zgodę otrzymało. Zgoda na wykonanie badań jest do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale jak podkreśla Michał Czarnik, kierownik prac archeologicznych, nie będzie problemu z jej przedłużeniem.
W galerii i sklepie Radość czuć już atmosferę świąteczną i mikołajową. Piękne anioły, bombki i wiele przedmiotów rękodzieła artystycznego przygotowane przez osoby z niepełną sprawnością robią wrażenie. Mariola Kądzielawa, kierownik Zakładu Aktywności Zawodowej, prezentuje różnego rodzaju dzwonki, świeczniki w kształcie domków i mówi, w jaki sposób przystroić swoje mieszkanie.
Przygotowujemy drobne upominki, które będzie można nabyć właśnie w postaci kubeczków, jakichś ozdób przedświątecznych. No ale mamy też takim naszym głównym wyrobem już od wielu lat to są anioły, które są bardzo charakterystyczne, można je podziwiać w naszej, w naszym sklepie. Oprócz tego mamy różne świece zapachowe, mamy domki, te elementy dekoracyjne domu i myślę, że jak ktoś do nas przyjdzie, to na pewno znajdzie coś dla siebie i dla swoich najbliższych. Do tego jakby zachęcamy przed tym okresem właśnie mikołajowym, żeby przyjść i, i wspierać też to zatrudnienie osób z niepełnosprawnością, nabywając te produkty, które tutaj my wytwarzamy, produkujemy, wykonujemy.
Jak co roku nie zabraknie świątecznej oferty gastronomicznej. Będzie można składać zamówienia na przysmaki wigilijne, jak i ciasta.
W tym roku nie zabraknie na pewno ręcznie robionych uszek z grzybów leśnych, wszelakiego rodzaju pierogów ruskich z kapustą i grzybami, z wędzoną śliwką, jak również tradycyjne dania wigilijne, barszcz, barszcz czerwony, żurek wigilijny z grzybami, no i nie może zabraknąć karpia. Szczegóły oferty oczywiście pojawią się na naszych mediach społecznościowych, na stronie Lunch Baru. No i jak święta to słodkie. Jak słodkie to Kafe Radość, także tam też nie zabraknie klasyki, serników, makowców, ale pojawią się też nowości. Pojawią się ciasta czekoladowe w nowym wydaniu oraz boksy, które można sobie skomponować w, w dowolny sposób.
Kierownik Mariola Kądzielawa zachęca także do skorzystania z oferty pralni Czysta Radość.
Oprócz tej oferty rękodzieła, no to nie można zapomnieć o właśnie o gastronomii, o pralni, bo też w okresie świątecznym też pewnie porządkujemy, robimy jakieś właśnie sprzątanie generalne domu, więc zapraszam też do skorzystania z tej, z tej oferty usług pralniczych. No i oczywiście dla rozrywki Kino Radość jak najbardziej wprowadzi nas w ten właśnie nastrój, to już taki typowo świąteczny.
Kierownictwo Zakładu Aktywności Zawodowej zaprasza w miesiącach zimowych do swoich lokali, nie tylko po to, aby zjeść smaczny posiłek, ale także po to, aby wypić przepyszną, rozgrzewającą herbatę, aromatyzowaną kawę czy gorącą czekoladę.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie informacji.